A więc witajcie ponownie w Genshin Impact. Dzisiaj będziemy sobie robić oczywiście losowanko, kolejny próba losowanka w Wishu. Dzisiaj będziemy sobie robić e, banner, jeden z tych nowszych bannerów oczywiście Gentry of Hermitage. E, mamy tutaj Zhongli, Chuna, <clears throat> Chongyun, <clears throat> Ryzen i tą nową postać. Jeszcze nie pamiętam, jak się ona nazywała. Yy, Xian. Ja. I oczywiście będziemy też próbować tutaj standardowy Wish, Wanderlust Invocation, żeby zdobyć tutaj jeden z tych pięciu gwiazdkowych, ale zobaczymy, czy nam tym razem wyjdzie. <clears throat> Jak na początek zrobimy sobie, a może na początku zrobimy sobie to. Użyjemy oczywiście tych moich wszystkich e, kryształków, sześćdziesiąt primogemów jeszcze dodatkowo, żeby losować i zobaczymy, co nam wylosuje. Trzymajcie kciuki. I jest fioletowe. <clears throat> Okej. Fioletowa. Oczywiście, oczywiście muszę mieć bronie takie do poświęcania, jak zawsze. O, o, ho, ho. Dostałem Rasta. No, to drugi poziom będę miał Rasta, bo mam już Rasta, a mi się przyda akurat na Flitch. A to już wolałbym postać. Ale jak już z broni ma być, to niech będzie Rast, bo prawdę mówiąc go akurat potrzebuję. Oczywiście kolejne rzeczy. Bronie, które będą do zjedzenia. Podwójny Rast? I take it! <laughs> O, fajnie, to już będę miał trzeci poziom. Wow, kurde. <laughs> Okej, czyli podwójny raz dostałem. Nice. Znaczy, no, wolałbym postać, nie? Ale podwójny raz to jednak dwie bronie takie same jednak zaspokajają potrzebę tej jednej postaci, co bym dostał. Więc, no, nawet bardzo fajnie. Będę mógł wzmocnić tą broń, będzie o wiele więcej odejmować. <clears throat> A więc teraz e, trzymajcie kciuki. Ja wszystkie kciuki i u nogach, palcach i rękach i w ogóle, żeby dostać może Zhonglina albo jakiś któryś z tych postaci. Zobaczymy, ale mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego, bo nieczęsto już e, dostaję tutaj prigemy, chociaż eventy też się pojawiają. osiemset prigemów, pięć e, kryształków zużywamy. No i zobaczymy, a więc... Please God! Fioletowe, okej, czyli nie będę dalej e, żółtego. Ale zobaczymy, co za postać nam tutaj pojawi się. Gdzie bronie do zjedzenia. Aha! Aha!
Xinyan! No proszę, Xinyan, Xinyan, Xinyan. Będę miał mógł na gitarze grać ogniem, palić wszystko i zauważyłem, że bardzo dobra, dobra jest postać, jeśli chodzi o tworzenie shieldów, także i supportów, kontroli tłumu. I co to przede wszystkim statystyki trzeba ładować pod defensywę. To co zawsze wszyscy ludzie zawsze wrzeszczeli, że nie chcą pod defensywę e, statystyków, które pojawiają się w artefaktach, a ona akurat potrzebuje defensywę. Więc pamiętajcie, defensywa jej ładować trzeba. Oczywiście inne bronie. <clears throat> Fajnie, nowa postać. E, czterogwiazdka właśnie już, a ta nowa, którą właśnie dodali, więc no bardzo fajnie. Fakt, że wolałbym Zanglin, no ale oczywiście wszyscy by chcieli Zanglin, no ale no. Ważne, że dostaliśmy tą nową też postać, więc e, kolejna do kolekcji. No i bardzo fajny nawet e, dzisiejszy pool był. No i zobaczymy się w następnych już e, e, osiągnięciach, następnych e, laku. Czy może kiedyś dostaniemy coś jeszcze lepszego.